Przygotować do pracy urządzenie do wstępnego montażu. Informacje na ten temat znajdują się w instrukcji obsługi danego urządzenia do wstępnego montażu. W urządzeniu do montażu wstępnego umieścić odpowiednie narzędzia. Wsunąć po kolei nakrętkę złączkową i pierścień zacinający na koniec rury. Żeby ułatwić montaż, posmarować pierścień zacinający odpowiednim smarem. Zamknąć układ hydrauliczny pokrętłem. Korzystając z tabeli stopni sprężania, można ustalić niezbędne ciśnienie montażowe na podstawie średnicy zewnętrznej rury. Pompować dźwignią montażową do wytworzenia wymaganego ciśnienia. Teraz ponownie otworzyć układ hydrauliczny, aby tłok roboczy powrócił do pierwotnego położenia. Ostrożnie, podczas otwierania zaworu hydraulicznego mocno trzymać dźwignię ręczną, obejmując ją całą dłonią. Teraz wyjąć wstępnie zmontowaną rurę. Po każdym wstępnym montażu konieczna jest kontrola wzrokowa. W tym celu odkręcić nakrętkę złączkową i skontrolować kołnierz przykrywający. Kołnierz ten, wyoblenie, musi przykrywać przynajmniej 80% czołowej powierzchni tnącej pierścienia zacinającego. Pierścień zacinający może obracać się na rurze. Sprawdzić uszczelkę kształtową pod kątem ewentualnych uszkodzeń, w razie potrzeby wymienić. Przed montażem końcowym należy usunąć ewentualne zanieczyszczenia.